Dziewickiego, czyli Łukasz Skrzyński.
Po meczu z Piastem była rzecz jasna, że będę chyba takim głównym kandydatem do wystąpienia przy boku Tomka Jodłowca, więc na pewno dłuższe przygotowanie mentalne na pewno pomaga.
Co do zespołu gospodarzy, wraca do składu Piechniak, który pauzował za kartki, natomiast kontuzjowany za kartki pauzuje Welicki. W jego miejsce gra Kłos, który wędruje na prawą stronę, a na lewej Filip Luksik. To bardzo ważne, że ten zawodnik zagrał w pierwszym składzie i do tego jeszcze dojdziemy. Początek spotkania, pierwszy groźny strzał w wykonaniu Adriana Mierzejewskiego, który, jak wiemy, ostatnio jest w świetnej formie. Wiosną ten zawodnik strzelił już 2 gole i zaliczył 2 asysty. Bez problemu jednak interweniuje Arkadiusz Onyszko. To była trzecia minuta spotkania. Później dwie groźne akcje przeprowadzili grający w czerwonych strojach gospodarze. Daniel Bueno to ten zawodnik dwukrotnie zagroził bramce Sebastiana Przyrowskiego. Przed tym spotkaniem Jose Maria Bakero, szkoleniowiec Polonii Warszawa, wspominał o tym, że jeżeli jakiegoś zawodnika szczególnie się obawia w drużynie Odry Wodzisław, to jest nim właśnie Brazylijczyk Daniel Bueno, który, jak widzimy, dwukrotnie był bliski pokonania Przyrowskiego. I bardzo ważny moment w tym spotkaniu, złe przyjęcie piłki przez Dymkowskiego. Tę piłkę odzyskuje Gołębiewski. Fantastyczne uderzenie lewą nogą. Piłka ląduje w siatce od 25 minuty. Goście prowadzą 1-0 i dla nich wszystko się doskonale układa. My sobie spójrzmy jeszcze raz na całą tę sytuację. Cantoro zagrywa do tyłu. Błąd w przyjęciu piłki środkowego obrońcy Odry Wodzisław. Zobaczmy, że Gołębiewski ma do wyboru po lewej stronie Sarwasa, po prawej Mierzejewskiego, ale jak się okazało, dokonał najlepszego wyboru z możliwych. W ten sposób Gołębiewski strzelił swoją czwartą bramkę w tym sezonie, no i stał się najlepszym snajperem Polonii w tych rozgrywkach. Dalej atakują goście. Adrian Mierzejewski. Starał się go zatrzymać Malinowski. Nie udało to się. W ostatniej chwili uderza Marcelo Sarvas. Jak zobaczymy na powtórce, ta piłka nie przeszła obok bramki. Ona trafiła w słupek bramki, tej bramki, w której stoję właśnie, bramki Arkadiusza Onyszki. To była 33 minuta. 2 minuty później bardzo dobrze dośrodkowuje Tomasz Brzyski z rzutu wolnego. W tym zamieszaniu bliscy strzelenia bramki, podwyższenia wyniku na 2-0. Byli najpierw Gołębiewski, a później Łukasz Trałka. 37 minuta i ciekawa sytuacja. Opuszcza murawę Mauro Cantoro nie dlatego, że miał jakąś kontuzję, ale ocenił najwyraźniej trener Marcin Brosz, no, że trzeba go zdjąć. W jego miejsce pojawił się Koba Szalamberidze. Jeszcze przed przerwą ostatni groźny strzał w wykonaniu Daniela Bueno i do przerwy wszystko doskonale układa się dla czarnych koszul grających dzisiaj, jak Państwo widzą, na biało.
Druga część spotkania, ten początek tej drugiej odsłony to zdecydowana dominacja Odry Wodzisław. Zobaczmy tę sytuację. 52 minuta, piłka ląduje w siatce. Wcześniej był gwizdek arbitra spotkania pana Pawła Gila. Starał się oddać strzał Aleksander Kwiek. Źle trafił w piłkę. Futbolówka trafiła na prawą stronę do Piechniaka. Widzimy w tym momencie, że najprawdopodobniej nie było w tej sytuacji spalonego i ta bramka Koby Szalamberadze powinna zostać uznana. Dalej atakują gospodarzy. To był naprawdę świetny fragment gry w ich wykonaniu. Daniel Bueno główkuje Piechniak, ale piłka po jego uderzeniu trafia w słupek. To była 54. minuta spotkania. 55. minuta i znowu atakują podopieczni Marcina Brosza. Uderzenie, które pewnie wychwytuje bramkarz Polonii Warszawa. I wreszcie ten moment, na który wszyscy tutaj w Wodzisławiu czekali. 58. minuta. Po dośrodkowaniu Brazylii do siatki trafia Piotr Piechniak. To jego czwarte trafienie w tym sezonie. Przypomnijmy, że Piotr Piechniak to były zawodnik Polonii Warszawa w sezonie 2008-2009. W barwach czarnych koszul zagrał w Ekstraklasie 19 spotkań. Doskonale wykonany ten stały fragment gry i Piechniak, który wraca do składu po przerwie spowodowanej żółtymi kartkami, strzela gola. Za chwilę znowu Brazylia z rzutu rożnego i uderza tym razem Daniel Bueno, bardzo aktywny w tym meczu Brazylijczyk. To strzał z kolei, który sprawił trochę problemów Arkadiuszowi Onyszce, uderzał Jodłowiec. Zbliżamy się coraz bardziej do końcówki tego meczu. Znowu Brazylia po prawej stronie i znowu któryś to już raz w tym meczu główkuje Daniel Bueno, ale jemu dzisiaj przede wszystkim brakowało precyzji w tych wszystkich jego strzałach. Akcja warszawskiej Polonii. Piątek. Całą akcję kończy Łukasz Trałka i fenomenalnie Arkadiusz Onyszko w tym momencie niewątpliwie ratuje swój zespół. Jest wciąż 1-1. Jesteśmy już w trzeciej minucie doliczonego czasu gry. Ogromne zamieszanie. Piłka trafia do Luksika, później odbija się od Marcina Chmiesta, który kwadrans wcześniej pojawił się na murawie. To był ostatni strzał, ostatnie dotknięcie piłki w tym meczu, bo od razu po tej bramce arbiter Paweł Gil zakończył spotkanie. No, takie rzeczy się bardzo rzadko zdarzają. Tym razem szczęście uśmiechnęło się do Odry Wodzisław. Luksik, który pewnie by nie zagrał w tym meczu, gdyby nie żółte kartki Welickiego. Uderza na bramkę, piłka odbija się od Chmiesta. Trudno powiedzieć, komu ten gol zostanie uznany. Myślę, że w Wodzisławiu to nie ma dla nikogo żadnego znaczenia. Najważniejsze są te 3 punkty Które Odra zdobywa w tym bardzo ważnym meczu. Dzięki temu Odra i Polonia Warszawa, te dwa zespoły zrównują się w liczbie zdobytych punktów. Fantastycznie cieszyli się po tym meczu kibice, zawodnicy, bo rzeczywiście było z czego. Tuż po tym spotkaniu zawodnicy Odry Wodzisław wyszli jeszcze na rozbieganie i tuż po tym rozbieganiu przyszedł do mnie Marcin Malinowski, on już obok mnie stoi, za chwilkę to Państwo zobaczą. Witam Cię serdecznie. Kiedy wychodziłeś na to rozbieganie, powiedziałeś mi naprawdę szacunek dla Polonii, bo poloniści na pewno nie byli zespołem słabszym.
Witam. No, tak jest moje zdanie. Naprawdę Polonia zagrała dobre spotkanie, a my wróciliśmy z dalekiej podróży.
Powiedz mi, jakie to jest uczucie, bo często się ogląda takie bramki i piłkarz sobie myśli, nie, to się wydarza innym, nam nie może. A tymczasem dzisiaj wydarzyło się coś niesamowitego wam w ostatniej akcji, w ostatnim strzale.
No dokładnie, ale powiem, że w ostatnim meczu w Chorzowie też dziwne rzeczy wydarzały się na boisku. Przegraliśmy, wydawałoby się, wygrany mecz, a dzisiaj wygraliśmy przegrany, bo tak jak powiedziałem, że Polonia naprawdę zagrała dobre spotkanie i na pewno nie była zespołem słabszym, a wydaje mi się, że w niektórych momentach zdecydowanie lepszym.
O proszę bardzo, niewielu piłkarzy tak potrafi przyznać. Czyli ty dochodzisz do wniosku, że może to jest taki uśmiech losu, to co los wam zabrał w Chorzowie, oddał dzisiaj w Wodzisławiu. Powiedz mi, no, to spotkanie daje wam troszeczkę nadziei na te przyszłe mecze, to będą trudne dla was spotkania.
Oczywiście praktycznie od tego spotkania gramy cztery mecze pod rząd zespołami, które są w naszym sąsiedztwie, czyli walczą o utrzymanie. No i okaże się, czy zostaniemy po tych meczach w Ekstraklasie, czy spadniemy, aczkolwiek nikt z nas nie dopuszcza takiej myśli do siebie.
Dziękuję bardzo, ze mną był Marcin Malinowski. Szczęśliwy, ale tak wyważona ta radość, bo powiedział o tym, że Polonia na pewno również zasłużyła tutaj przynajmniej na remis. To tyle z Wodzisławia, gdzie mieliśmy ogromne emocje.